Ja po Brianusza, ciocia Karyna.
No, jak to jest ciocia, to ciekawe, jak wygląda matka.
Zdzisława.
Oh my god, Zdzisława, ale imię rdzą pokryte. Zdzisek! Ona pewnie ma na imię Józefa albo inna Krystyna. Wiedziałam, że trzeba było wybrać przedszkole prywatne, a tak będzie się dziecko zadawać. Nie wiadomo z kim. Jak przymrużę oczy, to wygląda jak moja facetka od Polaka. A może to ona? Nie, dziesięć lat minęło. Ona wtedy była po czterdziestce, to teraz już ma z siedemdziesiąt. Jak można się tak bezczelnie wpatrywać? A może ona chce mnie okraść?
Yy, kamery nowe zamontowali.
Szuka koleżanki, czy co? Że zagaduje? Muszę powiedzieć Irenie, że nie będę tu już przychodzić. Jeszcze powie do mnie hejka w mieście albo co. Będzie tylko siara przy dziewczynach z Ośki.
No cześć, kochanie.
Dziewczynka Zdzisława? Tyle imion pięknych. Jessica, Karyna, Janeta. Może ona nie wie, że są takie imiona.
Ja mam na imię Karyna, a jego siostra to Janeta.
Ratunku, ona do mnie gada.
Eleonora.
O ja pierdziu, nie ma nadziei. Dobrze, że ja się urodziłam Karyną. Nareszcie.
Do widzenia.